Hejka kochani, witam Was dzisiaj w kolejnym vlogu. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Mam nadzieję, że vlog będzie super, dlatego że dzisiaj wybieramy się do Paryża! Uhu! Jak niektórzy może już zaobserwowali na Instagramie, przylecieli do mnie moi rodzice, razem z Lilunią oczywiście. No i chcemy im pokazać trochę tutaj, co w okolicy jest. Tak naprawdę do Paryża mamy jakieś 5 godzin niecałe. Także no, chcieliśmy tutaj zaprezentować, jak to wszystko wygląda, więc zabieram Was oczywiście razem w przygodę po Paryżu. <laughs> Także zapraszam do oglądania. Właśnie jesteśmy tutaj z Dorcią na stacji benzynowej, prostujemy nóżki. <laughs>
Zaliczyliśmy kibelek.
Tak, w kibelku byliśmy. I teraz czekamy, aż przyjdzie Krzysiek z moim tatą. Lili odpadła, więc będzie teraz podróż lżejsza. Zostały nam jakieś 2,5 godziny. Także na pewno dam znać, jak będziemy już na miejscu.
Teraz idziemy w kierunku Luwru. Nie będziemy wchodzić do muzeum, aczkolwiek wejdziemy sobie, żeby porobić zdjęcia i zobaczyć, jak to wszystko wygląda z zewnątrz.
Chcę powiedzieć coś.
Chociaż już kiedyś byliśmy, ale rodzice też muszą zobaczyć.
Chcę powiedzieć coś.
Co, Lilunia, chcesz powiedzieć?
Ja byłam na placu zabaw z dziadkiem, wiesz?
No.
Ja byłam dzisiaj na placu zabaw, wiesz?
No.
I byłam nad wodą i
I co dalej?
byłam w sklepie.
Właśnie jesteśmy na początku Luwru. Teraz będziemy szli do sekcji, gdzie jest ta piramida. Ja nie pamiętam, jak ona się nazywa. Pamiętasz, ta szklana?
Piramida Cheopsa. A nie, to nie ten kraj, ty, o kurde.
No i porobimy sobie jakieś fotki standardowo. Lili tutaj się boi wejść do takiej dziury.
No wejdź, zobacz, dziadek wejdzie. Zobacz.
O ja! Nie spadłaś.
No i teraz ty wejdziesz do dziadka.
No teraz Lila.
No wejdź.
A to tata zobaczy, tata idzie.
Widzisz, z tatą stoimy.
O ja!
Daj rączkę.
Chodź też. Idziesz do dziury? No. O ja! I się nic nie stało.
Lila! Lilunia!
Ale ty jesteś odważna.
Tak, i właśnie idziemy sobie z piramidką zrobić zdjęcia. Szkoda trochę, że późno przyjechaliśmy, bo tak myśleliśmy, żeby wykupić bilety i pójść do środka, ale już się by nie opłacało, bo jesteśmy 18:47, a do 18:00 było tylko czynne wejście.
A teraz idziemy tam do piramidy zobaczyć.
To znaczy już w sumie końcowa godzina. Także może następnym razem. Jak Dorcia ci się podoba?
Okej.
<laughs>
Stałaś.
Zaczekaj, mamo.
No stań ładnie tam. Idź, stań jeszcze raz. No już. Patrz na nas teraz. I poczekaj chwilkę.
Siedzimy właśnie pod wieżą Eiffla. Zrobiliśmy sobie przerwę, ale mam niebieskie te usta. <laughs> I później pójdziemy dalej w park, żeby zrobić ładne zdjęcia, ale jak widzę moją buzię, to już nie wiem, czy wyjdą ładne. Tam siedzi Chris z małą, a my sobie tutaj na ławeczce. Właśnie jesteśmy po zrobieniu zdjęć pod wieżą Eiffla i będziemy wybierać się na punkt widokowy.
Mamo, chcę powiedzieć coś.
Jak on się nazywa, Misiek?
Ja byłam na
Montparnasse, to jest wieżowiec.
Będziemy szli, a w sumie jechali, <laughs> zamawiamy Ubera, na Montparnasse, tak?
Jechali.
Misiek? To jest wieżowiec, który ma 58 chyba pięter.
Na wieżowiec.
Winda dojeżdża tylko do 56 piętra i jest to najszybsza winda w Europie.
W Europie.
Od parteru do tego 56 piętra jedzie w 45 sekund chyba, czy coś tak?
30, 38.
38.
38. Także pewnie będzie ciekawe odczucie.
No weź to, weź to.
No i oczywiście pokażemy niedługo widoki
Lila, zejdź.
i będziemy widzieć cały Paryż.
Jak już widzicie, jest dosyć późno, bo jest prawie 22. Czekamy na Ubera, wracamy i jutro zwiedzimy jeszcze może jakieś miejsce. Ale dzisiaj już bardzo długo jesteśmy na nogach. W sumie od samego rana wstaliśmy. 4 godziny w podróży. No i teraz właśnie ostateczny punkt zaliczyliśmy i będziemy wracać.
Mama, ja jestem.
Co chcesz, kochanie, powiedzieć?
A ja chciałam powiedzieć, jak w dym dom i tutaj jest dym dom.
Jechałaś windą?
No.
Cicho.
Kochani, odzywam się do Was na drugi dzień. Jak widzicie, ja tak na szybko się tylko pomalowałam, nie nakładałam pudru, bo słuchajcie, tu są takie upały. Wczoraj było 31 stopni. Dzisiaj prawdopodobnie będzie identycznie, ale chcemy tylko z rana coś tutaj troszkę zwiedzić i pójść, i planujemy pojechać do Belgii do nas i coś zobaczyć, ale nie wiemy dokładnie, jak to będzie wyglądać, z tego względu, że my jutro idziemy do pracy, więc też chcemy o przyzwoitej porze wrócić, ale no, zobaczymy jeszcze. Za chwilkę musimy opuścić hotel i będziemy myśleć, co dalej.
I'm begging, begging you. So put your loving hand out, baby. I'm begging, begging you. So put your loving hand out, darling. Riding high when I was king, I played it hard and fast 'cause I had everything. I walked away, you want me there. But easy come and easy go, and it won't end. So anytime I need you, let me go. Yeah, anytime I feed you, get me low. Anytime I see you, let me know. But I plant that seed, just let me grow. I'm on my knees while I'm begging. I don't wanna lose you.
Yeah, yeah, ra da da da. I'm begging.
Przyjechaliśmy właśnie na cmentarz Montmartre. Jest to jeden z większych takich cmentarzy, wydaje mi się, że nawet w Europie.
Ja ty jesteś grubasem.
Wczoraj widzieliśmy go z punktu widokowego. A jest tu pełno znanych osób pochowanych. No między innymi jest tutaj Juliusz Słowacki, ale nie wiem, czy przejdziemy, bo ten cmentarz jest ogromny, a pogoda jest dosyć taka uprzykrzająca, bo jest upał. Ale właśnie idziemy tutaj zobaczyć kogo?
Mama chce coś powiedzieć.
Dalidę idziemy zobaczyć, ale nie wiem, czy znajdziemy.
No mów.
Ja jestem na Paryżu.
Jesteś w Paryżu.
Na Paryżu jesteś, tak? W Paryżu.
W Paryżu jestem.
No, idziemy zobaczyć. Naprawdę te grobowce są bardzo stare, robią wrażenie. Niektóre mają takie drzwi, że można po prostu wejść.
Mama, był kotek, a usie.
Zaraz wam to postaram się pokazać.
No mów.
Ja byłam dzisiaj na placu zabaw wcześniej.
Nie byłaś.
Było.
Ale ty oszukujesz widzów, Lila.
Spałaś w samochodzie, prawda?
Tak.
Spójrzcie, tutaj właśnie są takie grobowce z drzwiami, do których można po prostu wejść. I tam jest jeszcze taki jakby pomnik, płyta. Spójrzcie, tutaj są właśnie takie jedne drzwi otwarte.
Ale są oznaczone, masz tu nazwiska na górze.
I to wygląda w środku mniej więcej tak.
Tu masz nazwiska, przecież a kogo wy szukacie?
Kochani, przyszłam już się do Was pożegnać. Wyjazd mój z Paryża, mój, moich rodziców, Krzyśka, Lili, oceniam tak w skali 7 na 10. Już Wam mówię dlaczego. Otóż w okresie wakacyjnym jest po prostu masakra tam. Bo jeżeli jedziemy z zamysłem, żeby coś pozwiedzać, żeby pochodzić, no to niestety, ale trzeba się liczyć z tym, że no, w Paryżu bardzo często jest ciepło. Ja pierwszy raz w Paryżu byłam w czerwcu i wtedy pamiętam, że też był upał, a teraz był jeszcze gorszy. My mieliśmy pogodę 32 stopnie, bez żadnej chmurki, po prostu słońce tak dawało. No i po prostu szybko się męczyliśmy, nie zwiedziliśmy tego, co... To znaczy może przez to, że było tak słonecznie i tak się szybko męczyliśmy, no to wiadomo, robiliśmy więcej przystanków, tu gdzieś picie, tu gdzieś coś tam, jakieś lody. No i po prostu tak troszkę się rozlazło, jakby mieliśmy więcej planów niż ich zrealizowaliśmy. Co jeszcze? Trafiliśmy niestety na jakieś manifestacje, były drogi pozamykane, nie mogliśmy dojechać do hotelu. Po prostu dramat tam był. Mieliśmy być na 15 u siebie w hotelu, a żeby was nie skłamać, byliśmy jakoś na 18, dlatego że w ogóle nie mogliśmy znaleźć drogi, która nas doprowadzi do hotelu. Robiliśmy chyba kółko z każdej możliwej strony, aż w końcu Krzysiek wkurzył się i pojechał pod prąd. No mam nadzieję, że nie będzie z tego konsekwencji żadnych. No i jakoś dojechaliśmy, ale powiem wam, że po prostu no tak się jakoś dziwnie ułożyło nam. Ale ogólnie myślę, że było fajnie. Zobaczyliśmy troszkę więcej niż za pierwszym razem. I też w innych odsłonach, bo na przykład widzieliśmy też podświetloną już wieżę Eiffla i tak dalej. Także no cały wyjazd ogólnie był całkiem przyjemny. No i fajnie, tylko jeżeli byście chcieli się wybrać, to ja na przykład Wam osobiście polecam właśnie tak kwiecień, maj, czerwiec, żeby właśnie tak nie było duszno, bo 2 dni to był dramat z tą pogodą. Była po prostu ona męcząca, jeżeli chodzi o zwiedzanie, bo taka pogoda by była dobra, żeby pójść na plażę, a nie żeby zwiedzać. Tym bardziej, że ludzie jak mrówek, tyle, także no wszyscy turyści, nie? No myślę, że wiecie, o co chodzi. Dobrze, więc ja, kochani, tutaj już podsumowałam wszystko. No mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał i dacie łapkę w górę, zostaniecie ze mną na dłużej, a ci, co są nowi, to że mnie zasubskrybują. Zapraszam Was oczywiście na mojego Instagrama i no i w sumie to tyle chciałam Wam przekazać, także ja już spadam i widzimy się w kolejnym vlogu. Na razie!